Jak wygrać zakład, na który pójdzie każdy twój znajomy? Powiedz swojemu znajomemu, że może wybrać dla ciebie dowolną liczbę z przedziału od dziesiątki do dziewięćdziesiątki dziewiątki. A ty podasz mu wynik mnożenia tej jego losowo wybranej liczby razy jedenaście w maksymalnie pięć sekund. Na czym więc polega ten magiczny trik mnożenia razy jedenaście? Dla przykładu, ile to jest sześćdziesiąt trzy razy jedenaście? Wystarczy, że rozdzielimy od siebie cyfrę sześć oraz trzy, a pomiędzy nimi wstawimy wynik ich dodawania. sześć plus trzy to po prostu dziewięć. A co jeśli wynik tego dodawania byłby większy niż dziesięć? W takim przypadku też rozdzielamy liczbę siedem oraz pięć. Znowu dodajemy do siebie te dwie liczby. siedem plus pięć to inaczej dwanaście. Dwójkę stąd znowu wstawiamy w środek między nimi, a jedynkę musimy dodać do cyfry, która stoi jako pierwsza. siedem plus jeden to osiem. siedemdziesiąt pięć razy jedenaście to osiemset dwadzieścia pięć. Chcesz więcej matematycznych ciekawostek? Zaobserwuj nasz kanał.